Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam was do kolejnego filmu na moim kanale. Yy, po miniaturce i po tytule już wiecie, z czego to będzie ten film, ale zanim przejdziemy do głównej atrakcji tego filmu, to yy, dam kilka informacji. Yy, gdy to oglądacie, jest yy, sobota. W sobotę będą się właśnie pojawiać tego typu filmy, czyli filmy z mojej kolekcji, granie z ekipą, jakieś challenge, jakieś ocenianie. Nie wiem, co jeszcze powymyślam, ale to będzie taki jeden luźny dzień w tygodniu, gdzie będą takie krótsze filmiki, a może fajne, może nie fajne, zobaczymy, yy, czy wam się będą podobać. Możecie napisać w komentarzu, yy, co będziecie chcieli, żebym pokazywał na tych filmikach i tak dalej. A my już lecimy, my już lecimy do filmu. Filmu, który jest tutaj. Halo, przepraszam was. Yy, no. Filmu, który jest tutaj. Yy, I cóż, lecimy. Nagrałem go telefonem, potem zmontowałem. Yy, więc już widzicie na start troszeczkę puszek, ale to będzie, to jest mało, bo wszystkich puszek, jak w tytule widać, jest dwieście siedemdziesiąt sześć. Ja puszczam teraz filmik. Yy, będę zatrzymywał go gdzieniegdzie. Na start od, oczywiście będę mówił, co to są za puszki i tak dalej. Więc tutaj mamy, yy, tutaj mamy V-Powera, czyli z, ze stacji Shell. Później mamy yy, Konga, czyli z Lidla. Omega, yy, luźny energetyk jakiś taki zwykły. Tutaj z tyłu schowany jest energetyk yy, Ani Lewandowskiej. Jest bardzo drogim energetykiem, tyle wam powiem. My Way, też taki zwykły energetyk. Monstery kawowe. Tutaj są, będzie kolekcja z Carrefoura teraz. Czyli tutaj to wszystko to jest Carrefour. Como, też tylko i wyłącznie widziałem w Carrefourze, więc tu są wszystkie Como. Lecimy dalej z Rockstarów. Rockstary tutaj małe, bo jeszcze są duże. Potem Blacki. Patrzcie, ile samych Blacków mam. Więc to jest masakra. Tutaj jest czarny, a tutaj jest yy, ten drugi czarny. <laughs> Później są level upy z żabki, yy, dodatkowo Predatory, yy, Big, yy, tak, Big jest zwykłym energetykiem, tak samo, no takie luźne energetyki też są, tak? Yy, Oshi, ja zatrzymałem film. Tego energetyka nie kupicie, bo ten energetyk jest w jednym z klubów yy, takich dyskotekowych w moim mieście. Kto wie, to wie, gdzie mieszkam, to, to właśnie ten energetyk, tego energetyka nie kupicie. Natural Energy kupicie spokojnie w dowolnym sklepie. Ridersa już nie kupicie, bo już jest wycofany. Ona to samo.
Dalej lecimy. Tutaj są jakieś dwa luźne, trzy luźne energetyki. Tutaj jest w ogóle miodowy. Coca-Cola Energy Drink. Biedronkowe B-Power. Black Shadow'a też. Tutaj w ogóle raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tutaj te wszystkie energetyki, tych dziesięć energetyków nie kupicie już w ogóle, bo są wycofa- wycofane ze sprzedaży, więc no. Lecimy dalej. Dalej jest Werwa. Werwa, no to na stacji Orlen można do kupienia kupić. Green Up, mam tylko jednego, nie wiem dlaczego. N G Drinki. I teraz tak, z N G Drinków jest tutaj malutka puszeczka. Tej malu to jest moja po prostu nemezis, znaczy w sensie mój czarny koń w całym tym, bo nie ma nigdzie już do sprzedaży na całym świecie tej puszki. Chyba, ale nie jestem pewien. Możecie sprawdzić, napisać w komentarzu. Ja ją zdobyłem, jak była w Polsce i jest do tej pory. <laughs> Bo była też taka zwykła puszka z, te, z tego typu, ale nie wiem, co się stało z tą puszką. Widocznie mi się gdzieś zgniotła, czy coś, musiałem wyrzucić. A mała przetrwała, więc jest super. Dalej mamy V-Maxy. Yy, tam wcześniej był jeszcze energetyk Inferno, co mówiłem, że są wycofane. Jest, więc też jest takim energetykiem jak właśnie Engine. Yy, V-Maxy. Yy, dalej mamy z reprezentacji Polski, jak było Euro u nas. Mam tylko z Błaszczykowskim, Lewandowskim, jeszcze ktoś tam jeszcze był, nie pamiętam kto. Yy, dalej lecimy Berny. Berny też jest trochę ich. I teraz ja wam wytłumaczę coś. Yy, tutaj mam oryginala i tu mam oryginala. Bo ten jest starym oryginalem i tu jeszcze jest... Nie, to jest mango. Gdzie... Nie, te, te, te dwa są oryginale. To jest to samo, tylko dwie różne puszki. Zauważyliście, tak? I ten jest starą, ten, starym Bernem. Albo ten jest nowym, nie pamiętam. Bo tutaj się zmieniły te puszki po prostu. I wygląd tych puszek. Podobny jest, ale jest, jest zmieniony lekko, więc dlatego mam dwa. Frugo w Żabce to jest ciekawy ten, bardzo można kupić w Żabce. I teraz same Tigery. Samych Tigerów jest multum, bo widzicie, i tam się jeszcze ciągną, jeszcze nie, nie mamy ten do końca, więc patrzcie, ile jest samych Tigerów, nie? Masakra. Head tutaj jest do tego Tigera. Tutaj z kolei mamy kolejną półkę, którą mam zapełnioną. Pierwsze energetyki to jest ze sklepu Action. Nie wiem, czy kojarzycie taki sklep. Więc tutaj mam takich pięć puszeczek. Później jest kolekcja Star Warsa. Były niegdyś w Żabce.
Teraz nie wiem, czy kupicie gdziekolwiek te ze Star Warsa. Nie mam wszystkich, ale wiem, że są jeszcze ze dwie chyba puszki, czy cztery, nie pamiętam. A dalej już będą takie pojedyncze energetyki. Plus Carrefour jeszcze, bo z Carrefoura jeszcze tutaj są dwie. Oj, tu mi kamerę zatrzęsło. <laughs> Znaczy telefonem. Tak zatrzymię tutaj. Tam są z e-papierosów dwa pierwsze. Później są Carrefoury, później są Diversy, Pitbulle, Control i Level. To są takie dwie wyższe puszki. Nie wiem, czy też kupicie gdziekolwiek je. Energetyk Zbój. Tylko tu, gdzie ja mieszkam, to jest ten energetyk chyba. Czarny Kruk. I on jest czarnym krukiem, nigdzie go nie kupicie już. Dostałem po prostu tego energetyka od kogoś, znaczy samą puszkę. Tukac, Forev, Moc, X, Energetyk X po prostu. Ozon, Fire Up. Fire Up jest w sklepach Dino. Więc to możecie kupić. Tutaj jest energetyk z Stokrotki. Bomba. Bomba jest energetykiem zagranicznym, bo to jest energetyk z, z Węgier. Z Węgier kolega mi przywiózł. Bardzo smaczny, więc polecam. Impet to jest znowuż energetyk ze stacji no, jakiś ten paliw. Blast to samo. I tutaj już przechodzimy do Red Bulli. Do Red Bulli, które no co, Summery dwa. Tu jest Blue Edition, Winter Edition. Tu jest też Winter Edition, tylko biały. Tu jest Summer i tu jest Winter. Tu dodatkowo jeszcze jest zwykły, czarny, więc tu jest bez cukru, a to jest zwykły, tak? Tu jest Kiklion, Koklion czy coś takiego, nie pamiętam co, ale po prostu jest to energetyk, energetyk zagraniczny, austriacki. Więc yy, też bardzo smaczny, też dostałem. Tutaj jest Pepsi energetyk, to dostałem na urodziny od yy, Milona, yy, więc wsadziłem go tutaj i tu nie jest puszka energetyka, tylko po prostu yy, puszka z Pokemonem Mew. Więc lecimy dalej. Tutaj jeszcze kawałek tego. No i tutaj już przechodzimy do Tigerów dużych. Plus shotów. Tutaj są dwa shoty z żabki, trzeci będzie tutaj i jeszcze są dwa pozostałe. Tutaj jest Nitro, Fuel Carbon, y, U F O, lata osiemdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte, y, guma balonowa, y, tu są dwa takie nowe jakieś, tu jest kolejny shot. Z Need for Speeda Hita mam wszystkie trzy, ale zatrzymałem to w dziwnym momencie.
Need for Speed'a Heata mam nie trzy, tylko cztery, przepraszam, wszystkie cztery. Później y, Arbuz Invasion, Mango Attack, y, Uzi Arbuzi i ten i ten energetyk są podobne, ale to są, znaczy to są te same energetyki, że tylko że tutaj jest Need for Speed Heat, a tego zostawili po prostu tak. Ten smak, bo się spodobał ludziom. Tutaj jest jeden shot. Ojej, ojej, oj, cofnij mi jeszcze ten film. Tu jest jeden shot, y, który mi się po prostu, zapomniałem go odwrócić, to jest ym, magiczny napój czy coś takiego. Y, Granat Explode, y, Drwal i Sheriff. Drwal to jest o smaku limonki z rumem, a Sheriff to jest y, whisky z kolą. Y, kolejna półeczka i kolejne jeszcze dwa Tigery tutaj, bo tam mi się już nie, mieszcz-, nie mieszczą. Trzy w sumie, bo tutaj jeszcze jest butelka. Więc w butelce nie wiem, czy ktoś widział kiedykolwiek Tigera, no więc mam tutaj butelkę. Dwa kolejne Tigery, które mi się tam po prostu nie zmieściły na tamtą półeczkę. Później Wiedźmin, wszystkie trzy mam. Level Up, wszystkie trzy. Engine Drink, B-Power, Reginy, Dzik, Bullet, Dzik, Bullet i wait, zaraz, zaraz. No nie, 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 nie cofaj mi tego. O, Dzik, Bullet, Rice to jest Mountain Dew i Monster Cuba Libre. I od niego zaczniemy, bo on jest y, zagranicznym energetykiem, ja, azjatyckim po prostu. Y, też właśnie Milon mi przyszło. Tak samo tego Mountain Dew Rice. Też jest zagranicznym, nie wiem skąd pochodzi. Wiem, że tutaj azjatycki jest właśnie Monster. Tutaj mamy Monstery. Y, to są typowo nowe żabki, Monstery. Tutaj jest Juice Monster. Ten jest zagraniczny, ten jest nasz polski. Bo to są te same energetyki. Resztę kupowałem wszystkie w Polsce. Mule, Kebab, Asalut. Tutaj nie wiem co tu jest, chyba Juice. I teraz tak, tutaj jest Black jeden i to jest złota edycja. Tego już nie kupicie, to jest kolejna puszka, którą po prostu jest w mojej kolekcji od bardzo, bardzo, bardzo dawna. I no, tego też nie kupicie już. Zielony, niebieski Monster, tutaj jest Hamilton, Doktor, Monster, tylko ten, nie pamiętam jak on się nazywał, Punche i zerówki do końca. I ostatnia półka, która tutaj jest, czyli Blacki plus yy, Rockstary i plus jeszcze coś na koniec. Więc lecimy. Blacki normalne tutaj są wszystkie. Yy, te są dwa podobne, ale to nie jest ta sama puszka. Yy, dalej, dalej. Rockstary, złoty, niebieskie, te takie starsze jeszcze i właśnie to. Szampan Energy Shock z klubu. Po prostu jednego też.
Nie pamiętam, kto mi go przyniósł, ale po prostu mam takie coś. Też zaliczam do jako puszek, więc tak samo jak tamtą butelkę Tigera. I to by było na ten, i więc wszystkich jest dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt pięć, bo ja tam policzyłem tego Pokemona do tego. Więc tutaj jest yy, dwieście siedemdziesiąt pięć, jakby mam całość. dwadzieścia pięć będzie trzysetka, więc może jeszcze tą trzysetkę kiedyś tam nagram. Więc przechodzimy tutaj dalej na tą scenę. Mam nadzieję, że się podobał wam film. Yy, zalajkujcie, jeżeli yy, podobało wam się, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Yy, dzwonka uderzcie, jeżeli chcecie mieć powiadomienia, bo te powiadomienia różnie przychodzą. A ode mnie to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i elo na razie, hej. O osiemnastej nowy odcinek.